Ginter ze studia w Chojnicach.
Adek ze studia w Pabianicach?
I prezes ze studia w Szczecinie. Witamy was w programie Gap się. Piąty odcinek naszego premierowy, no premierowy, no piąty premierowy odcinek, no <laughs> każdy odcinek jest premierą.
Premierowy? Nie.
No właśnie.
Dzisiaj bez gościa, bez Tomka, nie.
Nie, chciałem powiedzieć nie premierowe, a jak?
<laughs> Jubileuszowy. Jubileuszowy.
Tak, piąte jubileuszowe wydanie Gap się.
Tak.
Do jubileuszu trochę nam daleko.
No ale już jest malutki taki piąty odcinek, więc coś już jednak w tym jest, tak?
I z tego okazji możemy się napić jogurtu.
Tak, napijmy się jogurtu na zdrowie.
Jeżeli piąty odcinek drugiego sezonu, a wliczać jeszcze odcinki pierwszego sezonu, no to już chyba by wychodziło, że 10., nie?
Jak dziesiąty, jak były trzy odcinki.
<laughs> Nie.
<laughs>
No.
W pierwszego sezonu było więcej niż 3 odcinki.
Były trzy odcinki.
Sekundę. <laughs> Muszę sprawdzić w źródle.
No, były trzy odcinki, dobra.
Dobra, mamy piąty odcinek wydania Gap się.
Tak, zaczynamy od tego, że mamy nową stronę faktów TVN. W czwartek, czyli wczoraj, ruszyła nowa strona faktów TVN-u o godzinie 19. Specjalnym dżingielkiem na Telebimku się to zaczęło.
<laughs> Wyglądało to trochę, jakby było to nagrane.
Na fakt.
No tak, no nie wiem tam. Może i puścili animację, może nagrali, kto tam ich wie?
Nowa strona bardzo przypomina TVN Player.
Można też zaznaczyć, że strona została uruchomiona w pierwszą rocznicę oddania do użytku studia TVN24 i w 16.
No.
rocznicę powstania TVN-u, dobrze mówię?
Tak.
Tak, tak.
W 16, no.
No i też warto zwrócić uwagę, że uruchomienie tej strony opóźniło się o 11 miesięcy.
Ale tam, wiesz, drobny poślizg.
<laughs> Drobny poślizg.
To i tak,
Lepiej późno niż wcale.
<laughs> No dokładnie.
to jest i tak lepiej niż z budową autostrady A1 przez Chińczyków.
Tak.
No.
No to możemy powiedzieć o studiu wirtualnym. <laughs>
Nie, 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 proszę, tylko nie studio wirtualne.
Nie, nie o studiu wirtualnym, tylko że można wirtualnie po nim chodzić.
Dzisiaj istniejemy.
I co można w nim zobaczyć?
Aha, tak, że wirtualne zwiedzanie faktów TVN. No tak, można zobaczyć, jak najedziemy na nasz ulubiony stół prezenterski, że stół niestety
Jest uwalony
Jest!
jest uwalony.
<laughs> jakimiś tłustymi łapami.
<laughs> Tu z tymi paluchami ktoś jeździł po stole. No przepraszam, droga redakcja faktów.
Od jogurtu.
Wiecie dobrze, że Chodzi za wami niesławny filmik o brudnym stole, tak? Więc...
Bez użycia trywialnych słów.
Tak, więc...
To chociaż do tych zdjęć byście mogli umyć ten stół.
No dokładnie, chociaż do tych zdjęć w internecie umyjcie stół, bo teraz stół wszyscy będą mówić, że jest brudny, no.
Tak.
Jak to tak? No ludzie, no jak można...
Teraz powinienem zrobić zdjęcie tego w wysokiej rozdzielczości i napisać: Nowe studio faktów, stary problem.
<laughs>
<laughs> Tak.
Wiecie, to jest...
No nic, strona ogólnie rzecz biorąc działa ciekawie, jest trochę lepiej niż było, no przede wszystkim można obejrzeć
Ale szkoda, że nie jest dostosowana do tabletów.
To by było trzeba sprawdzić.
Ale jest do high definition dostosowana.
Nie jest dostosowane do tabletów, bo właśnie patrzyłem, czy jest jakieś zwężenie i niestety go nie ma.
No ale jest...
I to jest niestety będzie trochę uciążliwe.
Jest dostosowana do high definition, A o nowej stronie TVN Player mówiliśmy?
Do 4K.
Bo tam chyba jej
Tak, mówiliśmy.
Tak, mówiliśmy.
testy się zakończyły i z tego co słyszałem, to ludzie narzekają, że te ikony z alfabetem, te wielkie, są za duże.
<laughs> I co, będą poprawiać to?
I prawdopodobnie będą poprawiali, tak.
<laughs> Bez sensu. Bo przecież było fajnie, przejrzyście i można było się
No tak.
Będę miał w ogóle polewkę, jak ludzie będą chcieli, żeby ta strona faktów TVN-u została zlikwidowana, bo pierwsza była prostsza.
przyzwyczaić do tego.
Bo tu masz praktycznie wszystko, jakby to rzec, nie wiem, tych zakładek jest w pipinazon, że można tak rzec.
No co jeszcze można powiedzieć o nowej stronie, no?
No jest przede wszystkim stworzona dla widza, nie można powiedzieć, że ta strona jakoś, nie wiem, pozbawia nas jakiejś informacji, jest bardzo rozbudowaną stroną.
Można przesyłać swoje opinie na temat faktów TVN, co ja widziałem.
No, to Kamil przeczyta i właśnie trzeba grupowy list od Gap się mu przesłać, <laughs> żeby mu był stół.
No właśnie. Nie, bo jeszcze znowu będzie drugi filmik, kto odpowiada za czystość w tym studiu.
Albo ktoś nasz film, nasze wydanie przerobi na jako filmik, że znowu jest urąbany stół Durczoka.
No dobra, no to tak, mamy nowy portal TVN Fakty, faktów TVN-u, jest dobrze, trochę słabo, że Kamil zapowiadał go w zeszłym roku, a dopiero uruchomili teraz, mimo że mówił, strona miała na początku ruszyć równo z nowym studiem chyba, z tego co wiem, tak?
<laughs> No ale mamy trochę
No, miała ruszyć z nowym studiem, no.
A później zapowiedziano, że ruszy za miesiąc i ten miesiąc się przesunął 11 miesięcy.
opóźnienia, ale zawsze późno niż wcale, no.
O 12 właściwie, no.
Tak. No prawie rok, no.
Lepiej późno niż wcale.
Dobra. Co do informacji, bo już jesteśmy przy informacjach, wydarzenia zdobywają widzów, tak? Rekordowy początek października dla wydarzeń w Polsacie. Tutaj jak możemy, że rok do roku wzrosła widownia o 212 tysięcy.
A to jest zasługą właśnie telewizji naziemnej, że jest Polsat prawie że w
Jeżeli...
Wiesz, tak się zastanawiam, czy to czasem nie jest też przez to, że te same wydarzenia lecą w Polsacie News i Polsacie Biznes,
98% dostępny w Polsce. W Polsacie 2.
Tak, tak.
Polsacie 2, ale Polsacie 2 lecą później, więc... Ale chodzi o to, że w tym samym czasie lecą na trzech, właściwie czterech kanałach, bo Polsat HD można liczyć jako osobny, nie?
No właśnie, prezes ma akurat rację pod tym względem, że Polsat Biznes zyskał swoją oglądalność również też na wydarzeniach, można też rzec, że oni mają większy udział na rynku, a też no dla wydarzeń to jest lepiej, bo mają jakiś większy zasięg do widzów, nie wszędzie, praktycznie wszędzie docierają teraz.
No, to dobrze, że w sumie wydarzenia zdobywają.
Jeżeli można też rzecz.
W sumie wydarzenia zawsze były chyba na trzecim miejscu.
Tak, bo to jest...
Nie no, przed tym jak TVN trochę się rozprzestrzenił, to...
I to jest chyba jedyny program informacyjny z tego, jeżeli... Takie są moje oczywiście dane, jeżeli ja o czymś nie wiem, ale to jest chyba jedyny program, który nie jest aż tak, nie wiem, rozpowszechniony w internecie.
No tak, no nie ma strony internetowej wydarzeń. Nie ma...
Jest na IPLI.
Nie...
Są na IPLI wydarzenia.
No ale nie...
No ale nie masz ogólnej strony, bo to jest sam VOD, ale nie masz strony takiej jak Fakt albo
Można obejrzeć wydania.
Nie ma też od dawno, dawno temu zapowiadanej
Wiadomości.
Albo Solo lubi się skupić na telefonie
strony Polsatu News. Nie ma już.
No właśnie, i nie ma i na razie nie będzie, chyba że nowe studio powstanie.
komórkowym niż na portalach internetowych, tak naprawdę.
<laughs> No właśnie, w przyszłym roku by się przydał lifting w Polsacie News.
No, lifting, wymiana całego studia, już sam wideowal ledwo dyszy.
A co, psuje się?
Co...
No nie pamiętasz, jak ostatnio była wielka awaria w Polsacie?
Tak, popsuł się już.
A, fuck, no. Tak.
No co my tam jeszcze możemy powiedzieć? To przejdźmy chyba do następnego tematu, który zainteresuje trochę ludzi, tak?
Jeszcze tylko tak słowem końcówki. Prezes, jeżeli będziesz mógł, to wrzuć jeszcze taki filmik dokumentalny z zeszłego roku, jak... Z 94 roku, przepraszam, nie zeszłego. Jak Gugała zapowiadał noworoczny kac wpadek.
<laughs> To nie było to było w 91 czy 94?
<laughs> W 94.
Aha.
Tak, w czwartym było.
No dobra. To teraz przejdziemy do następnego tematu, jakim jest MUX lokalny.
A, jeszcze pamiętam.
Tak, będziemy teraz rozmawiali w końcu o MUX-ie lokalnym telewizji cyfrowej. Brawo, w końcu ktoś podjął decyzję, żeby uruchomić ten MUX.
Nie, plany były.
Tak, 4 lata temu.
Tylko że nie było miejsca, czy było miejsce, żeby wyruszyć z Muksem.
Było miejsce. Było miejsce. Plany były już 4 lata temu.
Mhm.
Konsultacje w sprawie MUX-u lokalnego, z tego co pamiętam, w 2011 roku już telewizja Pomerania ze Szczecina zgłaszała <clears throat> się do konsultacji i chciała nadawać na ten,
Z województwa łódzkiego chciało wystartować telewizja Toja, ale się jednak rozmyśliło.
No właśnie. No teraz mamy właśnie, z tego co tutaj dowiedzieliśmy się, w połowie listopada zacznie nadawać NTL Radomsko, telewizja TVP w Rybniku i Żorach oraz telewizja Łużyce, tak? Będą...
A telewizja Pyrzyce będzie nadawać na Naziemnie?
Nie. Nie.
<laughs> Nie, przepraszam, nie Pyrzyca, a telewizja Aura.
Tam wątpię, to wiesz, telewizja kablowa to telewizja kablowa, no ale tak...
I pozostajemy tylko w kablu.
Tak, wracając do tego wszystkiego, no to dobrze, no jeszcze czekamy co z telewizją Odra, tak, i polskimi mediami SA czy Forcowym Polsatem, właścicielem stacji sieci Odra, bo jak z tego co też tutaj wiemy, 30 września rozpoczną się konsultacje na naziemną telewizję cyfrową w województwie dolnośląskim na kilka częstotliwości. Co będzie? Co będzie? Jesteśmy ciekawi, tak? Dobrze by było, żeby w końcu muksy lokalne zaczęły się rozszerzać na cały kraj.
A może Solorz wymyśli coś takiego, żeby regionalne telewizje otworzyć i taką konkurencję zrobić dla TVP.
Wiesz, to jest te muksy lokalne będą dużą konkurencję stanowiły na rynku, bo jeśli powiedzmy startuje sobie lokalny kanał gdzieś w jakiejś miejscowości, no nie no, już większy, spójrzmy na większą skalę, na przykład rzućmy na to Katowice, tak? Dużą aglomerację, jakby Silesia trafiła z kanałem lokalnym w tamte rejony, to by mogła odnieść sukces, tak? Tak samo jakbyśmy powiedzmy, nie wiem, jakąś telewizję w Trójmieście uruchomili, trójmiejską, taką typową, konkurencję dla TVP Gdańsk, no to też by mogło być ciekawie, nie? Tak samo jak WTK z Wielkopolski tak chciała wejść na cyfrową telewizję naziemną, nie wiem, czy wejdzie, czy nie wejdzie.
Po tej słynnej wpadce chyba jej nie wpuszczą.
Jakiej wpadce?
Nie pamiętasz? Jak była przeróbka wtedy, jak podczas informacji jeszcze sonda. Pip, pip, pip.
A, to już to wiele lat temu było. Ta prezenterka po dziś dzień pracuje. <laughs> Nie, ale oni w zeszłym roku i 2 lata temu już chcieli ten nadawać cyfrowo.
No właśnie, <laughs> więc wątpię, że...
Więc może i w tym roku się przymierzą do tego, tak?
Może, możliwe.
Dobra, to przechodzimy do kolejnego tematu.
Tak, tutaj właściwie mi teraz przemknęła informacja taka, że ten TVN24 dostał tą koncesję na TVN Biznes i Świat, TVN24 Biznes i Świat. Paweł Blajer to potwierdził i 1 stycznia ruszy nowy kanał TVN24 Biś.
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 Tak, Biś.
<laughs> Biś?
Prawdopodobnie tak będzie nazwa jego brzmiała.
Piś.
TVN24 Biś albo Bis.
Albo piś.
Albo PiS. <laughs> Będzie konkurencją do TVN24.
<laughs> PiS.
Ty, ale to by było dobre. Polska i świat.
<laughs>
By pasowało, ale no... Według mnie to nazwa jest nie dość, że długa, ale no fakt, nie będą musieli płacić.
No wiesz,
No i by w końcu PiS polubiało TVN.
zobaczymy, czym się będzie ten wyróżniało to na ekranie. Czy to będzie pełna nazwa TVN24 Biznes i Świat, czy będzie to właśnie TVN24 Bis.
A w ogóle mnie tak zastanawia. Ja bym się nie zdziwił, jakby TVN24 Biznes i Świat używał tych samych belek, co TVN24.
Nie zdziwię się, jak tak będzie. Tak samo nie zdziwię się, jak będzie wszystko identyczne.
Albo mogą wrócić do starej oprawy TV CNBC Business z początkowych lat emisji,
No zobaczymy.
A to tam nie jest jakoś zaznaczone do praw emisji?
istnienia.
Nie.
Nie, to było ich autorski projekt.
Chociaż nie wiem, to... Nie, oprawa graficzna, wizualna, w sensie belki były te same, belki były z licencji CNBC, więc chyba nie będą mogli z nich korzystać.
No chyba no nie będą mogli używać. Chyba że przerobią po prostu belki jakieś swoje zrobią.
No to troszkę pozmieniają kolejność, wysokość i będzie ich. I nie będzie trzeba płacić za licencję.
Tylko ciekawe, jak oni rozwiążą po prostu metodę przedstawiania wiadomości biznesowych. Czy będą jeszcze używać belek biznesowych, czy tam będzie głównie tylko jeden scroll.
Zobaczymy.
Pożyjemy, zobaczymy.
Może być tak, że jak to będzie kanał Biznes i Świat, więc będą prawdopodobnie dwa scrolle na ekranie standardowo, ewentualnie może zostać i ten górny ozdobnik z indeksami, więc w nazwie też będzie biznes, więc nie zdziwię się, jak zostanie po staremu.
No właśnie.
Do TVN24 PiS wrócimy 1 stycznia, jak telewizja wystartuje.
Tak, to już w nowym sezonie Gapsie, bo już możemy zapowiedzieć, że od 10 tak stycznia, to jeśli dobrze pamiętam, 10, tak, od 10 stycznia ruszymy z trzecim sezonem Gapsie po przerwie świątecznej.
Mhm.
Zapraszamy do oglądania. Będzie się działo, jak zawsze u nas. Teraz przejdziemy do kolejnego tematu.
I będziemy mieli niespodziankę dla państwa.
Usterka.
Czemu nie Tak, niespodzianka po nowym roku będzie.
Bardzo ciekawą.
Ale nie, nic nie zdradzamy, nic nie mówimy.
Nic nie będziemy zdradzać, tak, będzie niespodzianka.
Tak jest.
Teraz przechodzimy do następnego tematu. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, że chyba Radio Plus puszcza coraz więcej disco polo, tak?
O usterka.
Ktoś czy nie?
To Miśkowiak mówił o tym.
A to nie... Aha, no tak.
Coś tam rzuciliśmy. No, przez to, że Radio Plus chyba puszcza disco polo i tak kontynuując, przechodząc przez te disco polo dalej. Polo TV! Wzrost widowni. Znów. Co to znaczy?
Ile ich ogląda? Ile jest? Jakie mają wyniki w ogóle? Bo ja nawet nie wiem.
W grupie 4+ 41 tysięcy. Czyli
To dzieci!
0,71% udziałów, tak, w rynku. No,
No to trochę wyżej niż TVN7.
nie, TVN7 też ostatnio wzrosło. Zauważyliście, że spadek zaliczyły największe stacje TVP1, TVP2, Polsat i TVN na rzecz tych mniejszych, które są w naziemnej telewizji cyfrowej?
Tak.
Więc nie dziwię się tym całym. Nie? W grupie komercyjnej SKTV nadal wygrywa, no ale Polo TV ciągnie, ciągnie, bije, bije, wali po plecach i jest za S-ką z wynikiem 1,25% w tym roku, co jest chyba o 50 setnych procenta mniejsze od TVN7, tak? Bo TVN7, nie, TVN7 jaki ma wynik? Nie pamiętam, jaki ma wynik.
W momencie...
2,0 powiedzmy.
No i teraz tak wracając do telewizja Stars TV, tak, telewizja, która jest tylko na satelicie, cały czas z miesiąca na miesiąc coraz większe wyniki oglądalności zalicza.
Ja już długo nie oglądałem już.
No bo teraz weszło do UPC i dużo ludzi ogląda Stars TV.
No to jest akurat prawda. To co, kolejny temat? Tylko taki napomknięcie na porażkę niejakiej stacji?
No, jaką porażkę?
No prezes przecież wiesz, o czym ja mówię, a dokładniej mówię o telewizji TVP Info i ich fatalnych wynikach
No właśnie, to jest...
Ale mieliśmy dzisiaj nie rozmawiać o
oglądalności.
Ale wspomniemy o TVP, o TVP Info, tak?
TVP.
No, wyniki oglądalności są straszne, masakryczne, gorzej być chyba nie może teraz. Miejmy nadzieję, że to się poprawi.
No poprawić się na pewno poprawi, ale jak już mówiłem, oglądalność nie będzie wyższa niż 100 tysięcy.
Niż 100 tysięcy, tak, nie zakładajmy.
Albo do 100...
No jak na razie jest 46 czy 49 tysięcy?
Ty, coś ty mało im dałeś, 70 jest.
49.
70. Aha, bo te jeszcze wcześniejsze pierwsze dane, tak, z pierwszego chyba dnia.
No.
Tak. Nie, z pierwszego tygodnia było 60, potem było 70, 80 i 70. I im wyszła średnia 74 bodajże.
No to 73.
No to nie jest źle.
No tragedii nie ma, ale zwróćmy na to uwagę, że większość osób przeszła do regionalnej, bo większość dla regionów tam była sam fakt faktem, telewizja.
No i fakt faktem, że ktoś nie pomyślał o tym, żeby TVP Info umieścić w pakietach socjalnych. No i
Tak, no to jest prawda akurat. No ale TVP Info to nie jest wina TVP Info, to jest wina TVP i ich zaniedbań, że oni tak...
całego zarządu, tak, no bo nie ma co się czepiać tego, że TVP Info jest takie, a nie inne, nie?
Tak.
To nie jest wina samego TVP Info, tylko to jest wina tego, że nie ma dostępności do TVP Info.
No ale metodycznie im... Ale me...
W kablu.
W kablu, tak, w kablu i w dodatku w kablu analogowym.
No właśnie, ale kanał akurat do samej, no nie wiem, przekazywania informacji, ja tam zarzucić nic nie mogę akurat. Tylko że pamiętajmy o tym też, że widownia regionów średnia jaka im wychodziła to było 1 200 000 osób, coś takiego.
To chyba w najwyższych momentach, nie, bo tam...
No nie, średnia wychodziła im taka, mogę ci nawet pokazać dane ze sprzedłego roku, tak.
Tak, tak.
Ale to chodzi, że to wszyscy, ze wszystkich...
Jeszcze chyba w analogu jak byli, tak? Bez tych.
Tak, ze wszystkich, no.
No, to tak, tak. Po wejściu cyfrowej telewizji to jednak to się rozeszło wszystko, to trochę inaczej ten...
No to wszystko się, wiesz, bardziej Tak, no można też, że większość tych kanałów to teraz odbiera widzom TVP Info jakiś... Konkurencja jest większa i TVP musi sobie z tym poradzić, a jeżeli oni chcą tylko stawiać na gwiazdy, to ja nie życzę im dobrego sukcesu.
Tak, prezes się wypowiada, że ich gwiazdy zarabiają mniej niż u konkurencji, tak?
My ten temat zostawimy na za tydzień.
Tak, tak. Przejdźmy do tego, że mamy nowe kanały, właściwie rebrand AXN-ów, AXN Sci-Fi zmienił się w Black, a Czy odwrotnie, czy Crime się zmienił w White?
Ja tam nie wierzę ci nie...
Już nie pamiętam. No ale się zmieniły nazwami, no i zaprezentowały nową ofertę ramówkową, to tak ten
I graficzną.
I tak zalatują powtórkami, tak.
graficzną. I tak, powtórkami, z tego co nawet niektórzy twierdzą, jest jeszcze więcej powtórek niż było, jest jeszcze gorzej niż było.
Tak.
No i wyrzucili niektóre niby klasyczne seriale, tak, takie kultowe.
I zacytuję. No i logo mogliśmy oglądać w zeszłym tygodniu, z tego co prezes pamiętam, ty mówiłeś, że siedzi sobie pan taki zdzisiek i sobie musi odpalić logo i zobacz, o jak fajnie było.
Tak. Dzisiaj także, właściwie wczoraj, nagrywamy program w czwartek, a dzisiaj w piątek jest emisja. W czwartek nowe logo MTV weszło na ekrany. Jest maciupkie, minimalistyczne.
I nie ma syfu na ekranie.
Nie ma w końcu syfu na ekranie. Druga stacja dąży
Tak.
Muzyczna.
tak, muzyczna dąży do minimalizmu na ekranie.
Tak.
A Viva nie by, Viva była pierwsza?
Tak, ale już znowu zaczęli syfić ten ekran. Tam cały czas coś jest na tym ekranie, jest masakra.
Tak.
Ale to też należy do MTV, to może zmienią niedługo.
No zobaczymy, miejmy nadzieję, że nowy trend taki...
Który wchodzi ponownie na rynek telewizyjny, to taki, że nie ma syfu na ekranie.
Tak, że ponownie będziemy mogli jeszcze coraz lepiej. Jeszcze się by przydało, żeby Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji zdjęła oznaczenia wiekowe. Byśmy byli wtedy wszyscy uratowani. By było ładnie, czysto,
I
Tak.
pięknie.
byśmy mieli bynajmniej bez tego pieprzonego audycja zawierała lokowanie produktu.
Nie no, informacje...
To już jest w ogóle...
A to nie nanosi takie prawo Unia Europejska, że trzeba to coś nanosić?
Tak, to nanosi Unia Europejska i to jest właśnie mnie
No ale to
No.
boli.
wystarczyłoby zmienić na przykład.
No to więc trzeba, musi Polska wyjść z Unii Europejskiej, żeby to po prostu nie było pokazywane.
Ale nie, to nie chodzi, że... Zwróć uwagę na to, że w takiej Wielkiej Brytanii jest tylko i wyłącznie takie P na
Albo można było...
Takie PB, tak.
ekranie. I po co było taką wielką belkę walić na 15%, bo musi być 15% wielkości ekranu minimum, tak?
No i potem...
Czy 15% powierzchni ekranu. Musi mieć ta wielkość tej belki. No proszę państwa, droga Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Bez przesadyzmu.
Albo zrobić też tak, że na napisach końcowych po prostu takim druczkiem napisać, nie wiem, takim wielkim wytłuszczonym, a nie...
Wiesz, do tej pory zawsze było na napisach końcowych, w sensie, że na napisach końcowych przewijało się, kto lokował produkt, tak? Kto był sponsorem, nie?
Tak, ale no
Ale nie
Ale tutaj chodzi o to,
teraz oni sobie
wszystkich programach jest lokowanie produktu.
że ta informacja dobrze, że jest, nie? Ale nie w takiej formie, jak jest teraz, by wystarczyło serio jakieś, powiedzmy, jakieś LP na przykład, że lokowanie produktu, nie?
No właśnie. To by fajnie w TVP to wyglądało, to by się P nakładało na P i by było P takie <laughs> pomarańczowe.
<laughs> Nie no, ale jakiś znak graficzny by wystarczyło zrobić, że na przykład to już jak zostałyby te oznaczenia wiekowe, co są po prostu obok tego oznaczenia wiekowego na 3 sekundy powiedzmy by się pojawiało LP.
To by fajnie się nakładało.
No i dobra, nie?
Tak, bo ten napis, co oni po prostu pokazują, to jest po prostu syf na ekranie.
Jeszcze zwróćmy uwagę na to, że czasami w TVP potrafią tą belkę walnąć na pół ekranu przy zapowiedziach czy jakichś innych materiałach autopromocyjnych, że to głupio się człowiekowi robi, jak takie coś ogląda.
No ale wiesz, ale oni sobie życzą po tej wpadce z wiadomości.
To telewizja polska. Publiczna.
No tak, tylko...
Szczególnie, że w wiadomościach oni tego nie użyli i potem wiesz, oni się czepiali, że nie użyli głupiego napisu lokowanie produktu.
Ale w wiadomościach nie można lokować produktu. Serwisy informacyjne nie mogą mieć lokowania produktu.
Tak, ale oni pamiętają. No ale wiesz, że była wtedy swego czasu afera, że oni nadawali, no.
Tak, wiem, Euro 2012 i te sprawy.
Tak, była taka wielka aferia, że ktoś tam w kombinezonie przeszedł z logami i nie ulokowano produktu.
No i z tego, że przedstawił,
Słyszałem tą akcję.
Albo, no.
że zapraszamy z fabryki Wedla, tak?
Nie, to było inaczej.
Tak?
I nadawaliśmy wiadomości z dachu fabryki Wedel. Dziękuję państwu, do zobaczenia, Piotr Kaśko. <laughs> Tak zacytowałem akurat.
Wiesz, w Stanach Zjednoczonych byśmy się tym nie zdziwili, w Wielkiej Brytanii też byśmy się tym nie zdziwili, tak?
No ale my żyjemy w Polsce niestety, no i tu trzeba przyznać, że u nas jest syf i bałagan w tym systemie.
Tak jak się śmiałem ostatnio, oglądałem końcówkę serwisu informacyjnego z CBS w Stanach Zjednoczonych i tam napisy tak. Pani prezenter kończy serwis informacyjny, pojawia się spot reklamowy, że zapraszamy na stronę internetową cbsnews.com i później sponsorem dzisiejszych wiadomości była firma Waldek and Waldek. <laughs> Nie?
<laughs> To jest akurat dobre. Można też tak powiedzieć.
No tak.
To co panowie, to zapowiadamy to...
Teraz jeszcze krótko... Co? Słucham cię.
Jeszcze krótko o usterce powiedzmy.
Tak, jeszcze krótko o usterce TTV.
No.
Mieliśmy ostatnio mówić chyba o usterce TTV, ale nie było okazji. Usterka z TTV z odcinku na odcinek jest coraz lepsza.
Jest coraz lepszy i coraz zabawniejszy.
Coraz lepsza, coraz zabawniejsza. No ja nie mogłem się z tego...
Ale brakuje mi tej muzyczki, ty.
No, fakt, oprawa nie zaskakuje, no ale jednak sytuacja jest ten...
To producenci usterki, zespół Gapsiek błaga o przywrócenie starego dżingla.
Starego motywu muzycznego i starej czołówki muzycznej. I jeszcze najlepiej by było jak...
Tak, tak. Nie, nie, czołówkę troszkę odświeżyć do formatu HD i 16:9.
Tak, to nie byłoby ciężkie.
I to już będzie cacy.
Nie no, że dobrze, że wrócił ten stary format usterki, ale brakuje tego klimatu, co kiedyś był, no.
Powiem ci, że klimat wraca z odcinka na odcinek.
Ale...
Ci prezenterzy chyba dopiero zaczynali się uczyć, nie?
Tak.
Coraz lepiej im to wychodzi.
No.
W pierwszym odcinku, jak oglądałem, było słabieńko, słabieńko.
Ale szkoda, że to jest wszystko w jednym domu na razie robione.
Tylko brakuje mi jeszcze tego rozmowy z ekspertem, a nie wierzę pokazywanie na tabelach, wiesz, oprawy graficznej, bo ta oprawa, no, nie przemawia do mnie.
No tak, to jest minus. No ekspert by się przydał, który by się wypowiadał na ten temat. No i króciutko teraz jeszcze o cyfryzacji radia. Ruszyła cyfryzacja radia w naszym kraju, tak? Cyfryzacja, która w końcu, tak, w Wielkiej Brytanii już jest od kilku lat, która ma polegać na tym, że zostaną uruchomione multipleksy cyfrowe polskiego radia i nie tylko, bo w przyszłości będą planowane też inne.
W końcu, w końcu. No i będzie Polska musiała wymienić odbiorniki radiowe.
Nie, tutaj jest właśnie w cyfryzacji radia analog nigdy nie zostanie wyłączony.
Nie?
Z tego co wiemy, nigdy w przeciągu 10 lat nic nie zmieni się z analogowym przekazem.
Nigdy? Ja myślałem, że zostanie wyłączony tak jak...
Analog zostanie i będzie na zawsze.
A ja myślałem, że wyłączą tak jak telewizję analogową.
Tak.
Bo telewizja analogowa to całkiem inna sprawa.
Pobawimy się w Hiroshimę i zobaczymy.
W przypadku radia cyfrowego, z tego co ktoś kiedyś mówił, nie wiem, czy to prawda, czy nieprawda, że mogą być problemy przy odbiorze radia cyfrowego przy prędkości powyżej 80 km na godzinę jadąc samochodem, ale chyba to jednak nie jest prawdą.
Mhm.
No i proszę Państwa, na tym skończymy nasze piąte wydanie odcinka Gap się w drugim sezonie.
Jubileuszowe.
Tak. I pamiętajcie, w styczniu przyszłego roku będzie niespodzianka.
Ludziom o mocnych nerwach radzę zakupić jakiś środek uspokajający.
<laughs> Uspokajający. Więc dziękuję.
I zarezerwować sobie czas do 23.
Tak, i dziękuję.
4 godziny od godziny 20.
No 19. <laughs> Od faktów.
Oczywiście.
No to jeszcze lepiej, 5 godzin.
Dobra, dziękujemy, bo zdradzamy za dużo, dużo szczegółów.
No właśnie.
Dziękujemy Państwu za kolejny odcinek Gap się. Zapraszamy już za tydzień o tej samej porze. Wiadomo gdzie, na Facebooka i na YouTube.
Ciuba, dobra.
Ale nie na ten portal z tymi panimi rozbieranymi.
Dziękuję Państwu. Dobra, już nie przedłużajmy. Dziękujemy Państwu.
Dziękujemy, dobranoc. Życzymy wszystkim miłego tygodnia i oby więcej działo się w mediach.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc.